Wytopimy dzisiaj kilogram łoju wołowego, który genialnie nadaje się do smażenia steków. Jest to bardzo prosta sprawa i będziemy postępować dokładnie tak samo jak w przypadku tego wideo, gdzie wytapiałem słoninę na smalec wieprzowy. Kroimy całość na mniejsze kawałki, tak żeby zmieściło się to w maszynce, a jeśli nie macie maszynki, to oczywiście możecie to pokroić na jeszcze drobniejszą kostkę. W przypadku łoju wołowego zdarzą się takie kawałki, gdzie mamy troszeczkę mięsa i nawet jak się wrzuci to do garnka, to nic złego się nie stanie, ale ja to sobie odkrajam i daję po prostu kotom. Tak przygotowany łój jest już gotowy do zmielenia, no i będziemy to robić od razu do garnka. Tak to wygląda, no i czas to wytopić. Ustawiam kuchenkę na mały ogień i nasz łój będzie się powoli wytapiał, a ja co jakiś czas będę tylko sprawdzał, czy nic nie przywarło za pomocą takiej drewnianej łyżeczki. No. Tak to wygląda po dłuższej chwili. Czekamy jeszcze, aż skwarki nabiorą bardziej złocistego koloru i będzie można wszystko zlewać. W międzyczasie smażę coś bardzo, bardzo ciekawego, z czego niedługo ukaże się materiał, także stay tuned. Skwareczki są już ładnie przyrumienione, także zlewamy. Bierzemy sobie mniejszy garnek, metalowe sitko, no i jazda. I tak samo jak w przypadku smalcu wieprzowego, wypycham ten mniejszy słoiczek z skwarkami z wołowiny. Wszystkie się elegancko zmieściły i teraz podlewam to niewielką ilością łoju. Jeszcze ciepłego mocno zakręcamy i zostawiamy, żeby się zakonserwował. Przelewamy teraz resztę. Nie powiem, jak co to wygląda. Mocno zakręcam i zostawiam na blacie. Końcowo wyszło mi tyle łoju, którego będę używał do smażeń i tyle łoju, którego używam po prostu jako przekąski i to wszystko za niecałe 18 zł za kilogram. Możecie kupić go już dzisiaj na stronie steki.pl w zakładce podroby albo znajdziecie go również w zakładce nowości w paczce Carnivora, ponieważ stanowi jej część. Zamawiając paczkę, macie od razu naliczoną odgórnie zniżkę, ponieważ jest to zestaw produktów, więc jest ogólnie po prostu taniej niż wszystkie te produkty zliczone razem, ale jeśli zamawiacie cokolwiek innego, co nie jest paczką Carnivora, to możecie użyć kodu Carnivore i na wszystko otrzymacie dodatkową zniżkę specjalnie ode mnie. I za te niecałe 18 zł mam na 2 tygodnie tłuszczu do jedzenia i na co najmniej miesiąc tłuszczu do smażenia steków codziennie, więc myślę, że się opłaca.